9:57 jest dzisiaj 27 dzień października. Słuchajcie, poniedziałek. Wyjechałem z Torunia, z miejscówy mojej, z mojej dziupli, z mojej jamy, z mojej nory. No, to było chyba w pół do piątej. Słuchajcie, bo rozładunek mam w Bydgoszczy, bo wczoraj załadowałem tutaj, znaczy wczoraj mówię, w piątek się załadowałem koło Poznania. No i przyjechałem tutaj do logistyki Carrefoura. Zobaczcie, jestem na logistyce pana Toni. No tutaj chodzi o to, że przywiozłem towar dla sieci Carrefour. A jakieś takie palety, nie wiem, napisane było jakaś tam AGD porcelana, coś tam, nie wiem. Cholera wie, co to jest. Mi się wydaje, że jakieś garki albo, nie wiem, talerze albo coś. W każdym razie, słuchajcie, byłem tutaj, bo miałem awizację na 6. No i przyjechałem tutaj za 10 szósta. Zarejestrowałem się. Okazało się, że jakiś tam zły numer awizacji mam, no tam w dokumentach coś tam popatrzyli, szukali, wiercili tam w tym komputerze, no w końcu się zarejestrowałem, dostałem SMS-a, wjechałem tu. O godzinie 6:30 wjechałem pod rampę i o 7:20 odjechałem od rampy, rozładowany. No i jest w tej chwili godzina, kurde, 10, a ja stoję i czekam na dokumenty, ponieważ był to towar taki drobnicowy bardzo, no tutaj sprawdzają wszystko szczegółowo i w związku z tym czekam i jest w tej chwili, tak jak mówię, 10, czyli ile? Ponad 2 godziny czekam na papiery. W tym czasie sobie tutaj, zobaczcie, montuję film, bo mam naprawdę zaległości sporo, a ten weekend miałem taki dosyć uroczysty, rodzinny i imprezowy. W sensie takim, że po prostu nie miałem czasu się tym zająć. Więc muszę to nadgonić. No i 15 minut temu zadzwoniła, czy tam 10 minut temu zadzwoniła do mnie pani z biura, że mam podstawić się pod rampę 69, bo będzie zwrot jednej palety. Ja mówię, jaki zwrot jednej palety? Bo na nadwyżkę pan przywiózł i jest jednej palety zwrot. No problem polega na tym, że ja na załadunku nie byłem w stanie tego przeliczyć, bo oni mnie na magazyn nie wpuścili, a te palety były niskie, wysokie, jakieś tam różne spiętrowane, niespiętrowane, część była spiętrowanych, część nie. Na przykład na jednym miejscu paletowym były dwie palety, na innym była jedna wysoka, później niskie i tak dalej, i tak dalej. Nie byłem w stanie tego policzyć w ogóle, bo nie byłem przy załadunku, no. I przyjechałem tutaj i się okazało, że jest jedna paleta za dużo i chcą mi ją oddać, więc na razie zadzwoniłem do firmy, oni to wyjaśniają. Dzwoniła już do mnie pani, która zleciła ten transport. No i co? No muszą to jakoś, nie wiem, zafakturować, nie wiem, cokolwiek z tym zrobić, żeby im się tutaj stan zgadzał. Nie wiem, czy to będzie możliwe. No mnie to nie interesuje za bardzo. Mnie interesuje tylko to, żeby to zostało wyjaśnione, żebym dostał dokumenty i żebym mógł pojechać na załadunek. Załadunek do Świecia musimy lecieć, się załadować.
I będziemy lecieć do Francji. Rozładunek mamy w środę w Reims. I na ten moment taki jest plan. Także ja sobie tutaj siedzę, filmy montuję. Witam Was serdecznie jeszcze raz w nowym odcinku, w nowej serii, nowej trasie. Bardzo zimno jest w tej chwili, kurczę, około 5 stopni jest. Także jest nieprzyjemnie, wiatr. Rano jak wychodziłem w nocy z domu, to lał deszcz. Generalnie się robi już jesiennie mocno. Także co, moi mili, zobaczymy, jest w tej chwili 10, zobaczymy, o której te papiery się wyjaśnią. Będę mógł pojechać na załadunek do Świecia i będziemy dalej sobie pomykać. Na ten moment czekamy. No co zrobisz? Kawę sobie mogę zaparzyć ewentualnie. I tyle. Okaże się, co będzie. Dopiero wyjeżdżam tu stąd. I to jeszcze nie wiadomo, czy wyjadę, bo na razie to idą sprawdzić w ogóle, czy coś mam. Nie wiem, o co tu chodzi.
Pan ma plombę?
Nie mam.
No to musimy sprawdzić.
Ale co pan chce sprawdzać? Ja jestem pusty. O chuje. Masakra, powiem wam szczerze. Masakra, wyjeżdżam. Dopiero jest godzina za 20 dwunasta. Oh. Za 20 dwunasta. Chodzi o to, że sprawdzali tyle czasu. Kurwa. Później protokół rozbieżności jakiś. Też nie do końca wiem, o co chodzi z tym protokołem. Znaczy wiem, no tam wpisane są sztuki. No towar zostaje w depozycie. Taka jest notatka. Taka jest notatka tutaj ze strony magazynu i tyle, no. Zielone, zielone, dobra. Dobra, moi mili, jedziemy na załadunek, bo tam już się nerwowo robiło w firmie. Nerwy puszczały co niektórym, no się nie dziwię w sumie, bo kurczę, no ile można czekać na wyjaśnienie rozbieżności w jednej palecie, prawda? A to wiecie jak jest, to jest ścieżka, tak? Służbowa. Ja do niego, on do klienta, klient tam, do załadowcy, załadowca tu do magazynu, magazyn do Carrefoura, Carrefour do tamto, ja pierdzielę, nie? I to wszystko trwa. No ale już jest załatwione.
Wszystkie dokumenty zeskanowałem, wysłałem, mam potwierdzenie, ok, jedziemy i jedziemy. 49 km do załadunku, 43 km do załadunku. Gdzieś na 12:30, za jakąś godzinkę powinienem być, na niecałą godzinkę powinienem być na miejscu. Ja już zjechałem do Świecia tutaj. No i zobaczymy, jak tu będzie sytuacja się przedstawiała. Czy tu będzie gęsto, czy rzadko na parkingu. O, to nie jest też tak hop siup, nie? Dobrze by było się załadować jakoś szybko, żeby kurde jeszcze chociaż do granicy dojechać dzisiaj. Oj, uważam, że w sumie spędziłem 6 godzin na tym rozładunku. To chyba delikatna przesada, co? Nawet przy założeniu, że jakieś rozbieżności były, no to uważam, że wyjaśnianie tego przez 3 godziny ponad, no to chyba jest lekki absurd. Cicho, gdzie ja tu wjeżdżam? Nie tu. Teraz dopiero będę kręcił w lewo. Tam gdzie ta... Kurczę! Tam gdzie ta biała ciężarówka stoi, wyjeżdża, to ja będę wjeżdżał. O kurde. Zagęszczenie konkretne jest, widzę. Czy ja tu w ogóle gdzieś stanę? Tego nie wiem, ale... Widzicie, jak stoją ciężarówki już po tym? Wzdłuż? Ja pierdzielę, ty. Nawet nie ma gdzie stanąć nawet. O kurde. Ale wesoło. Ja pierdzielę, to ja tu czuję, że ja dzisiaj znudzę cały dzień. Tutaj to nawet jakby było miejsce, to bym nie wjechał, bo ciężarówka, która stoi tutaj wzdłuż, uniemożliwia wjazd. Zobaczcie, on będzie próbuje wjeżdżać. Zobaczcie, jak mu naczepa idzie. Albo dwa miejsca ma. Nie, jakoś wjechał. Kurde, ale chyba miał dwa miejsca, bo będzie jedno, to już nie wjadę.
Dwa miejsca miał? No tak, miał dwa. Czekaj, ja sobie tutaj wjadę. Poczekaj, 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 poczekaj. Ja się tu wpasuję. Zaraz się tu przydzwonią w siebie, kurczę. O, widzicie? Teraz już skorzystałem z okazji, że jeszcze nie był wsunięty. I się tutaj wkomponuję, bo tak to bym, kurde, tutaj nie wjechałbym. Za cholerę, jakby było jedno miejsce tylko. Dobra, on poczeka chwilę, aż ja wjadę. Idę się zarejestrować, zobaczymy, co tam będzie. Co ja tam się dowiem, kurczę. Ciekawego.
A few moments later.
No, moi mili, 16:35. Zadzwoniła do mnie 5 minut temu pani i powiedziała mi, że mogę wjeżdżać. Ja mówię, proszę panią, ja mam 3 godziny jazdy, 3 godziny pracy jeszcze. Zdążymy? No nie wiem, nie mogę panu tego obiecać. No może zdążymy, może nie, no nie wiem. To już od pana zależy, nie? No to mówię, jak już tak mówi, to mówię, to mówię nie. To sobie pomyślałem, no wie pani co, to ja przyjadę, wejdę, wjadę po pauzie. Bo słuchajcie, tak policzyłem, bo to jest racjonalne to, co mówię, bo mam w tej chwili wykręcone 4 godziny pauzy i nawet przy założeniu, że wjadę po 11, zrobię teraz 11 godzin, czyli od 13 do północy. O północy się wjadę na załadunek, znaczy inaczej, o północy pójdę się zarejestrować jeszcze raz, bo to trzeba jeszcze raz iść. No i przy założeniu, że załóżmy wjadę, tak? Nie wiem, 15 po 12 wjadę. No to niech trwa ten załadunek 3 godziny czy 4, to w nocy będzie szybciej. No to ja wyjadę załóżmy o tej samej godzinie, o której bym wyjechał. O tej samej godzinie, o której bym wyjechał w ten. Bo o tej samej godzinie, o której bym wyjechał teraz, jak wjeżdżając. No bo jakbym teraz wjechał i załóżmy wyjechałbym o 19, to musiałbym kolejną dziewiątkę robić.
Czyli jakbym wyjechał o 19, to mógłbym ruszyć, to jest 5 o 4 rano, więc jeden czort. Czyli nie wcześniej niż o 4 bym wyjechał, a tak jak pójdę w nocy, to jest nadzieja, że wyjadę szybciej. Bo rozładunek i tak już chyba raczej się nie uda zrobić jutro, bo ja pojutrze mam rozładunek 1400 km stąd. Także moim zdaniem to jest i tak już nierealne. To musiałbym jutro zrobić 750 km jutro. I wtedy na pojutrze też 700 km do rozładunku, także przez Niemcy. Także wydaje mi się, że zrobimy tak, że... Znaczy nie wydaje mi się, tylko tak zrobimy, bo... No bo ja wiem, jak tu jest. Tu nie ma sensu wjeżdżać, kurde, o tej godzinie już. Auta, które wjeżdżały, załóżmy dwie, bo ja obserwuję tutaj. Auta, które wjeżdżają tak, wyjeżdżają po 2,5 godziny gdzieś. 2 do 3 godzin wyjeżdżają, bo tutaj jest alejka do wjazdu i do wyjazdu. Ja tutaj specjalnie obserwuję, nie? No wiadomo, że są różne magazyny, że to, że tamto, ale jakaś tam średnia jest, nie? Także mimo wszystko się nie uda tego zrobić dzisiaj. A teraz mam ruszać, wjeżdżać, denerwować się, tam na pewno odbębnię jeszcze, bo będzie na przykład zajęty magazyn albo coś tam, rampa, bo oni też... Bo to nie jest tak, że ja wjeżdżam i ja już tam na mnie czekają, bo kurde rampę mam i tak dalej. Nie, ja tu wjeżdżam, jadę tam na plac, idę do biura, daję papiery, no dobra, to proszę podjechać pod rampę tam, nie wiem, piątą. No idę pod piątą rampę, stoi już na przykład ciężarówka i dwie czekają w kolejce, nie? Także to nie jest tak. I co ja później będę w połowie i przepierniczę czas. No wiadomo, że mógłbym zaryzykować, tak, ale to się mija z celem już teraz, bo gdyby to była godzina 14, no to jasne, żebym wjechał, bo nie byłoby tematu, nie? Już nie stałbym, kurde, od 14 do godziny ten. Do teraz, żeby do 19, żeby pauza mi wyszła, nie? Od 14, no 14 jakbym wjechał, to do 19 bym spokojnie załadował, nie? A że już dochodzi 17, bo jest za 20 już w tej chwili, bo już ględzę 4 minuty. No to tak to wygląda, nie? 17. Ja o 4 zacząłem pracę. No to bez jaj, nie? Ale jaja, ty. Byłem teraz, kurde. Czekaj, jeszcze muszę tylko sprawdzić, czy ja dobry numer, kurde, zapisałem, bo tu coś mi nie gra z tym. 709 121. Nie, no dobry, dobra, słuchajcie, no sytuacja jest taka, że tak jak wam mówiłem, dzwoniła do mnie kobieta, kurde, że mogę jechać, tak? No i wytłumaczę jej, no wytłumaczyłem wam, o co chodzi. No ale mówię, no teraz pójdę, kurczę, bo już piąta.
Gdzie? Teraz jest już wpół do szóstej. Mówię, pójdę i powiem jej po prostu, że już nie wjeżdżam, nie? No bo tak się z nią mówiłem, że no dobra, tak pan zdecyduje, to proszę przyjechać, nie? No i mówię, zdecydowałem, że nie jadę, ale ogólnie nie byłem tam. No i teraz polazłem tam, kurde, do tego kantorka tam, kurde, i mówię, nie, że ja już dzisiaj nie wjeżdżam, bo z numerem awizacji poszedłem, pokazałem jej, o który chodzi i mówię, że widzimy się, kurde, w nocy, nie? To pan pokaże mi ten numer, nie? No. A ona mówi, a jak pan się nazywa? No tak i tak. A dobry numer pan tu ma? Mówię, dobry. No bo pan w ogóle wjazdu nie ma jeszcze. Pan jest 15 dopiero w kolejce. Ja mówię, no ale dzwoniła do mnie pani i mówi, ale ja do pana nie dzwoniłam. Mówię, nie, że pani dzwoniła, tylko że kobieta jakaś do mnie dzwoniła, nie? Nie, no jak mogła dzwonić? Przecież SMS-y przychodzą, nie? Ja mówię, no nie, no nie przyszedł SMS, dzwoniła, że mam wjeżdżać. Że może się uda, może nie. Więcej było może, a niż się uda, nie? Nie, przecież pan w ogóle wjazdu nie ma jeszcze. Pan 15 jest. Jaki burdel, ja jego. No takiego burdelu to jeszcze ja, takiego znaczy burdelu. No nie, że burdelu, no w sumie no. No niby tak, no bo jak SMS-a nie dostałem, ona dzwoni, ta druga mówi, że przecież w ogóle pan wjazdu nie ma, bo pan jest 15, no to przecież ja bym tu podjechał pod ten szlaban i bym tylko tu cofnął się. I bym się cofnął, a ona by stwierdziła, ale po co pan przyjechał? Pan nie ma wjazdu. I bym się tu wrócił. I bym zerwał pauzę, a tak już mam, ile tej pauzy już mam? 5 godzin. Także ja o północy idę się zarejestrować, po 11. Bo ja muszę coś się wyspać, no przecież ja nie będę tutaj teraz, jest wpół do szóstej, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, no to 3 godziny nie będę spał i nie będę szedł się rejestrować, bo to bez sensu jest. Pół godziny jeszcze posiedzę, położę się spać i o północy pójdę się zarejestruję i... Bo jeszcze raz trzeba się rejestrować, no. Ale całe szczęście, że ja nie pojechałem, nie? Bo by się okazało, że więcej bym sobie bałaganu narobił niż jest teraz, bo jakbym wtedy pojechał, no to o 4:00 dopiero bym się zarejestrował i znowu bym stał do 12:00. Ja pierdzielę. No. No trudno, no co zrobisz, no. Ja na to nie mam wpływu. A też nie mam zamiaru, wiecie, kurde, tutaj nie mam zamiaru tu się denerwować, bo to nie o to chodzi. No przecież ja też, gdyby mi powiedziała babka, pan wjeżdża, bo jest wolna rampa i ten, a inne auta nie wjeżdżają, bo tam coś tam, bo mają pauzy i pana załadujemy. No to okej, no to wjeżdżam, tak? No ale może się uda, może nie, pan wjedzie, tam mówi, że w ogóle wjazdu nie mam, dlaczego ktoś do pana dzwonił, ja nic nie wiem, tu przecież nawet nic nie jest odnotowane, że ktoś do pana dzwonił. Ja pierdykam ty.
Także zaraz robię kolację, odpalam telewizję, obejrzę fakty i spierdzielam spać. No. Widzimy się jutro. Ja pierdolę. Ja pierniczę, no. Ojejku.